Magic Kingdom Disney World. Jest to park rozrywki z imitacją miasteczka, po którym możesz chodzić. Na każdym kroku czekają jakieś atrakcje i rzeczy, które mogą Cię zaskoczyć. Możesz wchodzić do sklepików i podziwiać ich wnętrza oraz kupować pamiątki. Można tu z łatwością spędzić cały dzień i wciąż nie być w stanie zobaczyć i doświadczyć wszystkiego. Na każdym kroku są pokazy i można na własnej skórze doświadczyć Disneya i jego bohaterów. Każda atrakcja, z jakiej skorzystasz, przenosi cię dosłownie w świat Disneya. Zazwyczaj wygodnie siadasz i wyruszasz w podróż w świat konkretnej bajki. Można skorzystać z łatwiejszych i delikatniejszych atrakcji, takich jak na przykład Arielka. I poczuć, że jesteś w świecie podwodnym. Są też rollercoastery oraz Piraci z Karaibów, gdzie można poczuć mrok i grozę. Jest tu wiele, wiele innych parków i atrakcji, które warto zwiedzić. Disney oferuje również różne tematyczne restauracje. My zjedliśmy w Be My Guest z Pięknej i Bestii. Można było poczuć się tutaj jak w zamku, a gościła cię sama bestia. Wnętrza była urokliwe, a jedzenie naprawdę smaczne. Mamy tutaj tradycyjną French onion soup jako appetizer, danie główne stek z frytkami oraz deser, równie tematyczny. A na koniec Disney oferuje pokaz fajerwerków oraz oświetlenia zamku. Był to pokaz, który mógł Cię wzruszyć i wiele ludzi puściło łezkę. Polecam, jeżeli jest to marzenie Twojego dzieciństwa, abyś pojechał tam chociaż raz.